Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2015, matematyka rozszerzona, zadanie numer 12. Funkcja f określona jest wzorem f od x równe x do potęgi trzeciej minus 2x do potęgi drugiej plus 1 dla każdej liczby rzeczywistej x. Wyznacz równania tych stycznych do wykresu funkcji f, które są równoległe do prostej o równaniu y równe 4x. Zacznę od kwestii, która może być trudna do przeprowadzenia podczas egzaminu maturalnego. To znaczy pokażę, jak wyglądają wykresy funkcji wspomnianych w tekście zadania. Pokazuję wykresy po to, żeby łatwiej było zrozumieć sens zadania, ale podkreślam, że podczas egzaminu nie ma ani czasu, ani sensu zajmowanie się wykresami. Zadanie nie zawiera przecież polecenia rysowania czegokolwiek. Niebieska krzywa na rysunku to wykres funkcji wielomianowej x do potęgi trzeciej minus 2x kwadrat plus 1. Pomarańczowa linia to prosta o równaniu y równe 4x. Proszę zwrócić uwagę, że osie x i y mają nieco inną skalę, żeby rysunek był wyraźny. Mamy wyznaczyć równania linii prostych stycznych do niebieskiego wykresu i równocześnie równoległych do pomarańczowej linii. Na początku nie wiemy, w których miejscach styczne mają mieć punkty wspólne z wykresem funkcji. Z rysunku wynika, że istnieją dwie takie linie proste. Jedna biegnie nad, a druga pod linią o równaniu y równe 4x. Zaznaczyłem je zielonym kolorem. Najważniejszą informację o linii prostej stycznej do wykresu funkcji można znaleźć w tablicach matematycznych. Chodzi o równanie prostej stycznej w postaci y równe a razy x plus b. Ta prosta jest styczna do wykresu funkcji f w punkcie, którego pierwsza współrzędna ma wartość oznaczoną jako x0. Współczynnik a w równaniu prostej jest równy wartości pochodnej funkcji f obliczonej dla x0. Z kolei współczynnik b to wartość funkcji f dla liczby x0 minus wartość pochodnej funkcji f dla liczby x0 mnożone przez x0.
Kiedy mówię o pochodnej, mam na myśli pierwszą pochodną funkcji. W zadaniu postawiono warunek, że proste styczne muszą być równoległe do prostej o równaniu y równe 4x. Jeżeli porównamy równanie tej prostej z ogólnym równaniem prostej stycznej, to widać, że współczynnik a prostej stycznej musi być równy 4. Policzmy więc pochodną funkcji f. Ponieważ funkcja f jest wielomianem, to możemy liczyć pochodną kolejno dla każdego wyrażenia. Pochodna z x do potęgi trzeciej to 3 razy x kwadrat, pochodna z minus 2x kwadrat to minus 2 razy 2x, a pochodna z 1 wynosi 0. Mamy więc pochodną w postaci 3x kwadrat minus 4x. Pochodna ma wynosić 4, co daje nam równanie 3x kwadrat minus 4x równe 4. Przenosimy wszystkie wyrażenia na lewą stronę równania, no i mamy proste równanie kwadratowe. Liczymy deltę, która w tym przypadku wynosi 64. Pierwiastek kwadratowy z delty to 8. Ponieważ delta jest dodatnia, to mamy dwa rozwiązania równania. Te rozwiązania mają wartości minus 2 trzecie i 2. Weźmy najpierw liczbę minus 2 trzecie. Gdybym miał formalnie określić to, co teraz robimy, to powiedziałbym, że ustalamy równanie prostej stycznej do funkcji f w punkcie, którego pierwsza współrzędna wynosi minus 2 trzecie. Policzmy najpierw współczynnik a prostej stycznej. Co prawda wiemy, że wartość tego współczynnika wynosi 4, ale na wszelki wypadek sprawdźmy poprawność rozwiązania. Współczynnik a jest równy wartości pochodnej funkcji dla x równego minus 2 trzecie. Podstawiamy i faktycznie dostajemy a równe 4. Teraz liczymy współczynnik b. Tutaj jest trochę więcej działań, bo trzeba policzyć wartość funkcji dla x równego minus 2 trzecie, a następnie odjąć wartość pochodnej pomnożonej przez minus 2 trzecie. Ponieważ sprawdziliśmy już, że wartość pochodnej wynosi 4, to nie musimy tego liczyć ponownie. Po przekształceniach otrzymujemy, że b jest równe 67 27. A zatem równanie pierwszej prostej stycznej do wykresu funkcji f ma postać y równe 4x plus 67 27.
Podobnie postępujemy z drugą prostą styczną, tylko że dla x równego 2. Też na wszelki wypadek sprawdzamy wartość współczynnika a. Po podstawieniu liczby 2 do wyrażenia na pochodną funkcji otrzymujemy a równe 4, czyli poprawną wartość. Następnie liczymy współczynnik b. Podstawiamy liczbę 2 do równania funkcji i odejmujemy od tego wartość pochodnej pomnożoną przez 2. Okazuje się, że współczynnik b ma wartość minus 7. W takim razie druga prosta styczna ma równanie y równe 4x minus 7. Podsumujmy. Wykres funkcji podanej w zadaniu ma dwie proste styczne, które są równoległe do prostej o równaniu y równe 4x. Pokażę to jeszcze raz na wykresie, ale ponownie zwracam uwagę, że rysunek jest tutaj tylko dodatkiem do rozwiązania. Proste styczne mają równania y równe 4x plus 67 27 oraz y równe 4x minus 7. Pierwsza prosta jest styczna do wykresu funkcji f w punkcie o współrzędnej x równej minus 2 trzecie. Druga prosta jest styczna w punkcie o współrzędnej x równej 2. Dokładne współrzędne punktów styczności można obliczyć, jeżeli podstawimy x do równania funkcji albo do równań odpowiednich prostych. I tak na przykład dla x równego minus 2 trzecie y wynosi minus 5 27. Z kolei dla x równego 2 y wynosi 1. Oznaczyłem te punkty na rysunku. W ten sposób dotarliśmy do końca rozwiązania. Dziękuję za uwagę i zapraszam na stronę www.maturaw5minut.pl po pełny spis dostępnych treści.